Cześć! W tym tygodniu rozegraliśmy siódmą kolejkę Dywizji B, czyli zostały nam dwie serie spotkań, byśmy poznali podział na grupę mistrzowską i spadkową, ale jedyne co wiemy to to, że Żarłacze zagrają w grupie mistrzowskiej, a Nowohucki Klub Sportowy w grupie spadkowej. Mamy naprawdę bardzo ciekawą sytuację, bardzo ciekawe rozstrzygnięcia i rozpoczynamy od omówienia swoistych derbów, czyli pojedynków lajkoników z hat-trickiem, a derbów dlatego, że bardzo wielu graczy lajkoników wcześniej grało właśnie w hat-tricku, ale to lajkoniki były takim murowanym faworytem do zwycięstwa w tym meczu. Widzimy pierwszą dogodną sytuację. Z ostrego kąta próbował Pytlarz, ale nie dał rady Gajochowi. Potem swoich sił po tym zagraniu Czepca próbował, przepraszam, Franczyka próbował Czepiec, ale trafił w poprzeczkę. A w minucie siódmej mamy rzut wolny, do piłki podchodzi Pasich, no i wali w sam środek muru, ale piłka przechodzi i Lajkoniki obejmują prowadzenie 1-0. Potem mamy festiwal niewykorzystanych szans. Tutaj Rybski podaje do Cypriana Turka, ale uderzenie jest niecelne. Potem mamy następną sytuację Filipka, a potem idzie z tego kontra, po której nie dał rady Gajochowi Pytlarz. W dalszym ciągu kontynuujemy akcję za akcję, nieskuteczną akcję za akcję. Tutaj niewiele brakło, a Pasich strzeliłby drugiego gola, a już chwilę później przed szansą na wyrównanie Janusz Rybski, ale uderzenie minimalnie niecelne. Niezmordowany, ale również bardzo nieskuteczny w tym meczu był Krystian Pytlarz. To jego kolejna szansa, piłka zdaje się, że tutaj trafiła w poprzeczkę. Pytlarz również mógł być bohaterem następnej akcji, kiedy wygrał przebitkę i miał sytuację sam na sam z Gajochem, ale Gajoch, mimo że został minięty, to gola nie stracił, bowiem wszystko wyjaśnił Mikołaj Fischer. Potem trochę role się odwróciły, kilka dobrych szans hat-tricka, tutaj Cyprian Turek mało co nie zamienił na gola podania Filipka. No a potem mamy sytuację Mikołaja Fischera, który pięknie uderzył z dystansu, ale niecelnie. Dopiero w 32 minucie mamy bramkę numer 2, bramkę wyrównującą. Fantastycznie tutaj piłkę odebrał Filipek pod dograniem do Janowicza, a ten zagrywa do Rybskiego i w 32 minucie, jak wspomniałem, był remis. Ale to gracze Lajkoników mogli wyjść ponownie na prowadzenie, ale ciasna obrona Hattricka była bardzo skuteczna do momentu, kiedy Pytlarz trafił w słupek. W minucie 38 przepiękną indywidualną akcję przeprowadza Mateusz Franczyk. Jest 2-1 i wydaje się, że jest już po zawodach, ale dosłownie na 2 sekundy przed końcem ma miejsce następująca akcja. Filipek do Fischera i Mikołaj Fischer daje remis graczom Hattricka. Niesamowicie ciekawe rozstrzygnięcie. Lajkoniki dzielą się punktami z właśnie Hattrickiem. Kolejnym spotkaniem, którego skrótu nie mamy i może nawet dobrze, bo ten skrót trwał 10 minut, był pojedynek Nowego Ładu z Drink Teamem. Dlatego dobrze, ponieważ ten mecz, podejście obydwu drużyn do gry w obronie to był po prostu prawdziwy futsalowy gwałt na grze w obronie. W meczu oglądaliśmy aż 22 gole. Rozpoczęło się znakomicie dla Drink Teamu, który w 16 minucie prowadził już 5-0 po dwóch bramkach Skoczka, jednej Krzysztofa Cholewickiego, jednej Dubisza oraz jednej Daniela Klima. A potem mieliśmy wymianę ciosów. No, bramki sypały się jak z kapelusza. Po pierwszej połowie było 6-2 dla Drink Teamu, a druga połowa sumarycznie zakończyła się wynikiem 7-7. Graczom Nowego Ładu najbardziej się udało zbliżać do rywala, kiedy dochodzili go na 4 bramki. Tak było m.in. w sytuacjach, kiedy było 5-8, 3-6, 4-7 czy 9-12, ale Drink Team cały czas trzymał rywala na dystans i ostatecznie wygrał 13-9. Królem polowania był Hubert Bujas, który strzelił 4 bramki, ale w drużynie rywali było dwóch zawodników z hat-trickiem, Daniel Klim, Przemysław Skoczek oraz trzech z dubletem. Mowa tutaj o Adamie Żabie, Rafale Dubiszu i Krzyśku Cholewickim. Ostatecznie 3 punkty dla Drink Teamu i Nowy Ład jest coraz bliżej gry w grupie spadkowej, a Drink Team po falstarcie w tych rozgrywkach wygląda na to, że jednak zagra w grupie mistrzowskiej. Kolejnym spotkaniem był mecz Nowohuckiego Klubu Sportowego z Żarłaczami. Mecz ten był transmitowany na żywo na kanale naszej ligi. Miałem go ogromną przyjemność komentować, dlatego pozwólcie, że uraczę Was fleszem z tego starcia.
Zważywszy na to, jak dobry strzał z dystansu ma Stasiowski, ależ teraz ładnie w ogóle się ustawili gracze NKS-u i Stasiowski broni Szymański. Więcej, ale teraz Jan Jachymczak. Jan Jachymczak i ach, niewiele brakło, a tutaj przelobowałby głową Szymańskiego. I teraz jeszcze przed szansą Kotyza, Kotyza i gol! To prowadzenie nie było zasłużone.
1!
Teraz widzimy Harry'ego Pinado na boisku, który podaje piłkę do Sobesty, który... I teraz Lagana Totonia. Obie drużyny szukają prostych środków. Totoń szuka miejsca do strzału, broni Szymański. Dochodzi do siebie <laughs> zdecydowanie szybciej niż ja. A teraz bracia Janiszynowie, Kamil Janiszyn broni Soja.
Kryciu.
Jak miało to miejsce do tej pory. Klęk.
Nie ma komu zagrać. Teraz się udało Darkowi Janiszynowi. Uderzenie i gol! Powiedziałem kontra.
I
Jan Jachymczak napędza kontrę po prawej stronie. Jan Jachymczak! Broni Szymański. A na drugiej połowie Banerges prowadzą 3-1 z MK Teamem. Rzut rożny. Pokazuje się Stasiowski. Uderzenie broni Szymański.
tak.
I akcja straciła impet. Złe podanie Jana Jachymczaka. Ale dalej to Jan Jachymczak przy piłce. Totoń uderza, broni Szymański.
Ki.
Teraz rozgrywa piłkę w swojej drużynie. No już myślałem, że Pinado zagra ryzykowną piłkę do środka. Kopeć do środka, Bielawski, słupek! Zostało im jeszcze 65 sekund. A teraz Kotyza, Stasiowski. Stasiowski do Kotyzy, Kotyza do Jana Jachymczaka. Jan Jachymczak broni Szymański.
Sobie to
To rozegrać. Sobesto do Pinado. Pinado dalej się utrzymuje przy piłce i znowu chciał poczarować Jana Jachymczaka. Aj, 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 ale teraz dobra sytuacja Darka Janiszyna.
bardzo ciasno.
Ach, teraz to fajnie wygląda. Taka typowa futsalowe ustawienie. I to się opłaciło. Przejęcie piłki. Stasiowski. Stasiowski sam, Stasiowski! I słupek! To był pierwszy. I Krzysztof Bielawski podwyższył. Totoń do Jana Jachymczaka. Jan Jachymczak, ale Szymański był na posterunku.
Tych energii.
Piłka energii dla NKS-u, gdyż Buczyński w pierwszej połowie chyba był tylko raz na boisku, ale teraz wychodzi z tego kontra i Krzysztof Bielawski z drugą bramką. Kotyza, Kotyza, Polak, to musi być gol! Kotyza! Broni Szymański. Gracze NKS-u mają <laughs> sporą szansę zaliczyć drugą żółtą kartkę za błąd zmiany. Oczywiście nie dla tego samego gracza. Teraz Franek Jachymczak uciekł Jarkowi Klękowi do Kotyzy! Broni jeszcze raz Szymański. Kontra 3 na 2.
Ki.
Franek Jachymczak. Jachymczak Sobesto wyjaśnia sytuację. Idzie z tego kontra Klęk. Klęk broni Soja i rekontra, ależ
Ki, ale nie dał rady Klękowi.
śmiem twierdzić, że Jarek Klęk jest zbyt doświadczonym graczem, żeby dało się go minąć tak prostym zagraniem. A teraz Stasiowski broni Szymański.
A
A to za chwilę sam zaprezentował, bo teraz mamy kontrę i rekontrę. Kotyza do Totonia, Totoni gol! Podać.
Żarłacze sygnalizują, że będą brały czas. Stasiowski. Stasiowski szczur! Się nie zdarzy. Żarłacze wracają na pozycję lidera. Tak jest, 4-2 dla Żarłaczy.
Ostatecznie gracze Żarłacze wygrali 4-2, wrócili na fotel lidera, zapewnili sobie awans do grupy mistrzowskiej i skazali Nowohucki Klub Sportowy na grę w grupie spadkowej. Ostatnim spotkaniem był pojedynek dwóch drużyn rezerw, mianowicie NH2 podejmowała ukraiński Legion 2 i mecz był naprawdę na bardzo wysokim poziomie. W pierwszej połowie nie mieliśmy jakiejś przesadnej dużej ilości sytuacji. Rozpoczęło się od straty Enchy blisko pola karnego i przed szansą był Krywoszejenko, ale jego uderzenie zostało obronione. Potem w czwartej minucie Wojciech Trybała wywalczył rzut karny. Mieliśmy rękę w polu karnym, do krótkiego rzutu karnego podchodzi Paweł Gniadek, ale Nikita Tatarczenko znakomicie <clears throat> broni to uderzenie. Mamy dalej remis. Kolejna sytuacja to również dobra sytuacja Enchy. Piłkę na lewym skrzydle przejmuje Piotr Witeczek, rozgrywa ją z Mateuszem Magierą, ale ostatecznie Nikita Tatarczenko z drugą bardzo dobrą interwencją w tym meczu. Potem mamy odbiór Trytaka, piłka na lewo i uderza z całych sił Bożko, ale Turek broni to uderzenie. No a po chwili mamy szansę Trytaka, który głową uderza, ale nie trafia w bramkę. W minucie 20 mamy otworzenie wyniku 1-0, bramka Zakarowa, dość kuriozalna, ale jak miało się okazać nie jedyna kuriozalna bramka w tym meczu. No a potem w drugiej połowie mamy bramkę wyrównującą, uderza Witeczek, dobija Rajczyk i jest remis. Gracze ukraińskiego Legionu II mogli wrócić na prowadzenie, bowiem przed szansą po tym dograniu Krywoszeńki był Zakarow, ale nic z tego nie wyszło, a potem najdziwniejszą bramkę życia strzela Piotr Witeczek, który blokuje strzał Zakarowa i z tym blokowaniem strzela gola. Jest 2-1. Gracze ukraińskiego Legionu rzucają się do ataku. Tutaj znakomita sytuacja Iwanowa, ale nie trafił do bramki. A potem mamy kilka dobrych kontr Enchy. Tutaj rozprowadzał wszystko Kostoń. Piłka na końcu też doszła do niego, ale jego strzał był zablokowany. A w 35 minucie kontrę inicjuje Dominik Turek, podanie do górki i jest Do 1. Jeszcze w samej końcówce prowadzenie NH drugiej mógł zmniejszyć Zakarow, który tutaj znalazł się w dobrej sytuacji, ale jego uderzenie było niecelne i w pierwszym w historii NALF-u pojedynku drużyn rezerwowych NH2 pokonuje ukraiński Legion 2 3-1. I jeszcze popatrzmy sobie w takim razie na komplet wyników siódmej kolejki. Nowy Ład ulega Drink Teamowi 9-13, a w pozostałych meczach nie mamy aż tylu goli. Lajkoniki Hattrick 2-2, Nowohucki Klub Sportowy przegrywa z Żarłaczami 2-4, a rezerwy Enchy ogrywają ukraiński Legion 3-1. W ligowej tabeli sytuacja przedstawia się następująco. Mianowicie prowadzą gracze Żarłaczy, którzy wyprzedzili Enchę, która w tej kolejce, pierwszą drużynę Enchy, która w tej kolejce pauzowała i spadła na miejsce drugie. Na najniższym stopniu podium mamy Lajkoniki, które straciły 2 punkty bardziej niż zdobyły jeden. Na czwarte miejsce wskakuje Drink Team, ale tyle samo punktów ma Nowy Ład i rezerwy Enchy, co obiecuje nam bardzo ciekawe kolejne spotkania. Na miejscu siódmym, ale również z dużymi szansami na awans do grupy mistrzowskiej Hattrick. Na miejscu ósmym też moim zdaniem drużyna, której nie możemy skreślić, mianowicie Ukraiński Legion 2, a już bez szans na walkę, na grę w grupie mistrzowskiej, ale z szansami na w dalszym ciągu bardzo dobre miejsce w końcowym rozrachunku Nowohucki Klub Sportowy. W przyszłym tygodniu rozgrywamy ósmą serię spotkań i rozpoczynamy od starcia Hattricka z Enchą 2. Mecz ten będzie transmitowany na żywo na kanale naszej ligi. Wydaje się, że przegrany tego spotkania odpadnie z walki o pierwszą piątkę. No tutaj zapowiadają się niesamowite emocje. Podobnie zresztą jak w meczu kolejnym pomiędzy rezerwami Ukraińskiego Legionu a Żarłaczami. Ukraiński Legion, mimo że jest przedostatni, naprawdę gra bardzo dobry futsal i to jest kwestia czasu, czy zaskoczą, a jeżeli zaskoczą w tym meczu, to będzie naprawdę ciekawie zarówno jeżeli chodzi o grupę mistrzowską, jak i o rozstrzygnięcia w grupie spadkowej. Mecz Hattricka i NH2 będzie transmitowany na żywo na kanale naszej ligi. O 21:30 pojedynek Lajkoników z Nowohuckim Klubem Sportowym. Zobaczymy, czy Lajkoniki będą w stanie wrócić na zwycięską ścieżkę po niespodziewanej stracie punktów z Hattrickiem. A zakończymy kolejkę pojedynkiem Drink Teamu z Enchą, drugim z pojedynków, który da nam dużo odpowiedzi na pytania dotyczące tego, kto zagra w grupie mistrzowskiej. W tej kolejce pauzować będzie Nowy Ład. I zobaczmy jeszcze statystyki indywidualne. Zaczynamy od piątki kolejki. Mamy tutaj samych graczy, którzy lądują w piątce kolejki po raz pierwszy. Dwóch graczy NH2, Dominika Turka oraz Piotra Witeczka, Daniela Klima z Drink Teamu, Krzysztofa Bielawskiego z Żarłaczy, Oraz jako gracza kolejki, który ratuje remis swojej drużynie na 2 sekundy przed końcem spotkania, mamy Mikołaja Fischera z hat-tricka. I klasyfikację. W klasyfikacji strzelców prowadzenie umocnił Hubert Bujas, który ma 16 goli. Potem mamy trzech graczy z 9 bramkami: Arkadiusz Wałaszek z hat-tricka, Kamil Janiszyn z Żarłaczy oraz kolega Bujasa drużynowy, czyli Mateusz Jędrysiak. No i aż sześciu graczy z 8 golami, dwóch graczy Enchy, Tomasz Rajczyk i Jacek Stawiarski, dwóch graczy Żarłaczy, Dariusz Janiszyn i Jarosław Klęk i dwóch graczy Drink Teamu, czyli Krzysztof Cholewicki <laughs> oraz Maciej Szubartowski, który wystąpił w zaledwie jednym spotkaniu. W klasyfikacji asystentów jest znacznie bardziej ciasno. Kamil Janiszyn jest cały czas liderem, ale zbliżają się do niego Krzysztof Cholewicki, który ma 8 asyst i Hubert Bujas, który ma tych asyst tyle samo. Marcin Rajek gra naprawdę znakomity sezon, ma już 7 asyst, a po 6 asyst w tym momencie mają na swoim koncie Mateusz Filipek z hat-tricka oraz Grzegorz Szczepan z Nowego Ładu. Po 5 asyst ma dwóch graczy Enchy, Damian Światłoń oraz Tomasz Bielach oraz Mateusz Jędrysiak z Nowego Ładu. A jeżeli chodzi o klasyfikację kanadyjską, przewodzi tutaj również Hubert Bujas, 24 punkty kanadyjskie, 5 punktów mniej ma Kamil Janiszyn Żarłacze. Na najniższym stopniu podium w tym momencie jest Krzysztof Cholewicki z Drink Teamu z 16 punktami. Mateusz Jędrysiak na czwartym miejscu może się pochwalić 14 punktami, Marcin Rajek ma tych punktów 13, a Dariusz Janiszyn i Grzegorz Szczepan mają po tuzin punktów kanadyjskich. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Widzimy się w kolejnych magazynach. Widzimy się na hali. Zapraszam Was serdecznie na transmisję w środę 20:45 na mecz pomiędzy Hattrickiem a Enchą 2. Pamiętajcie o tym, że we wtorek nie gramy. No i jeszcze raz dzięki. Do zobaczenia. Cześć.